Drodzy, kolejny dom w cenie mieszkania i kolejne cenne doświadczenia. Dajcie proszę znać, czy właściciele domu, który stoi za mną, zrobili dobrze, budując tutaj ten właśnie obiekt za czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych raptem trzy lata temu, przed pandemią. Wydaje mi się, że dzisiaj wartość odtworzeniowa tego domu i sam zakup działki jest dużo, dużo większy. Zerknijcie sobie proszę, jak wygląda w środku. Bardzo duży, przestronny salon, na dole osiemdziesiąt metrów kwadratowych, duża kuchnia, łazienka, przedsionek, gabinet. I jeszcze po wejściu na górę bardzo duża sypialnia rodziców i dwa duże pokoje dzieciaków. A to wszystko czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych trzy lata temu. Pytanie do Was. Ile właściciele mogą wziąć za ten dom dziś? Hej!